Francuski generał, że żołnierze niezłomni, nie?
Mhm.
I, i ja kiedyś mówiłem coś takiego dowódcom, mówi, że wy teraz jak gnoiliście tych żołnierzy, to teraz powinniście ich wszystkich wyróżnić, bo to są tak naprawdę wasi najlepsi żołnierze, którzy wiecie, że oni myślą. Wczoraj powiedział jeden z naszych kolegów coś, nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, że jeden dowódca po czasie wrócił, wypowiadał się i mówi, że on pamięta takiego i takiego jednego, tam go opisał, nie będę mówił, e, mówił, że tego, który nie chciał się zaszczepić, że strasznie mi uprzykrzał życie, kurwa, był taki twardy, niezłomny, powiedział, że się nie zaszczepi i na końcu podsumował, i na końcu okazało się, że on miał kuźwa rację.
To dzisiaj było. No.
E, dzisiaj on to powtórzył, ale no, y, y, też świetna wypowiedź takiego dowódcy, nie?
A, a, no, no, to ja wczoraj tego akurat nie, nie, nie słyszałem. Tak.
Że
I to, y, żeby to było, to byli wszyscy, właściwie cały sztab.